A w dzisiejszym odcinku Syrena 607, delikatnie mówiąc, nie jest symetryczna, co się okazało podczas tworzenia szablonów tylnych szyb.
I taki prosty przykład mamy tutaj: prawa strona, strona zewnętrzna, czyli tamta, tu mamy lewa strona zewnętrzna. Nakładamy dwie, przykładamy do równego i mamy taką różnicę między lewą a prawą stroną. Tak, żebyśmy się zasugerowali jedną stroną, po dorobieniu szyb pasowałaby tylko jedna strona.
Krzysiek znalazł zdjęcie naszego budołaza, gdy ten był jeszcze nowy.
O! A co ciekawe, to jest właśnie ten budołaz.
Konkretnie ten?
Konkretnie ten. Po czym poznaję?
No właśnie.
Jako jedyna sztuka wyszła na tych oponach.
Minister Leszek zarządził wakacje.
Ręce opadają, jak już te listewki, to już w ogóle. Tak.
W tym roku Hawaje?
No, jak nudzi mi się nieraz, to na Odrę wyskakuje, nie?
Dzień dobry, panie Piotrze.
Dzień dobry.
Dawno pana u nas nie było.
I no fakt, ale dzisiaj nadrobimy.
O, jakie są nowości w projekcie Syreny?
I nowości, ostatnie przygotowania do wysłania samochodu do lakiernika, ale czekamy na to, żeby przywiózł poprzednie auto, które od nas odebrał. Także w tym tygodniu ma to nastąpić. No już tutaj mamy zrobione całe pasowanie błotników, drzwi, maski. Także już jest wszystko na gotowo, tylko maska zostanie zdemontowana, bo tak sobie życzył. Tutaj te wszystkie osłony, co kiedyś pokazywaliśmy przy demontażu tamtej syreny, no nie nadawały się praktycznie do uratowania, tylko po prostu zostały wszystkie, tak jak widać, wykonane z nowej blachy, na ten wzór, także mamy świeże. Także jak już pójdzie do malowania, będzie już wszystko po prostu ładne, nowe, przetrwa wieki, tak jak całość nadwozia, nie? Robiliśmy tutaj te zawiasy, zostały dorobione. Jakby ktoś miał wątpliwości, czy to tak, no bo tak wyglądają trochę niezaestetycznie, ale to jest zdjęcie z filmu z 2012 bodajże roku, jak ta syrena została odnaleziona i takie zawiasy były. Akurat to jest zdjęcie z drugiej strony, także można porównać.
Możemy zobaczyć, tak.
Tak, teraz tutaj widać dokładnie. O, jest klapa otwierana i tak zawiasy wyglądały. No, zostały dorobione na wzór, teraz wytoczone tutaj bolce, tulejki, ściśnięte to tak jak widać, zaklepane, tak żeby to wyglądało. No, najprawdopodobniej tak mogło być wykonane wtedy, nie? Także teraz już klapa się otwiera.
No, tak samo dorobiliśmy tutaj taki prosty, ale skuteczny. Jak na tamte lata oczywiście nie było siłowników hydraulicznych, tylko były takie, no można powiedzieć, mechaniczne. Nie? Ale udało się, tak samo tutaj prowadzeń nie było, bo tutaj widać zastosowali, że jak klapa, żeby nie tylko na zamku było, także było tutaj takie prowadzenia i wtedy po zamknięciu klapa jest stabilna. Nie? Tak samo tutaj były trochę te otwory duże powycinane, zostało tutaj zaspawane, dorobiona klapka, także jak będzie wszystko pomalowane w jednym kolorze, po otwarciu no będzie to miało swój wygląd. No już zdemontowałem ramki, bo one idą osobno do malowania, bo montowane są dopiero po założeniu zamków i tych innych elementów, które występują w samochodzie. <clears throat> Po jednym z odcinków odezwał się do nas pan Łukasz i zaoferował nam po prostu wykonanie szyb według wzoru. No, przy okazji odwiedził nas w muzeum. Pozdrawiamy pana Łukasza z żoną i z rodziną. Przedstawił, obejrzał samochód, powiedział jak, bo tutaj tak jak widać, no tutaj możemy pokładać też składanie, na przykład podnosi się lekko i składa się. I są dwa łuki i ten pan nam objaśnił po prostu, jak to wykonać, żeby te profile przenieść po prostu, zwymiarować, tak żeby później w trakcie wykonania, żeby to było. No, zostały dorobione szablony. Tutaj mamy na szyby boczne szablony. To są, znaczy boczne to jest te trójkąty, tu są te i właśnie to, co mówiłem, mamy tu opis ugięcia po prostu względem płaszczyzny, ile występuje i według tego zostanie wykonana szyba na wzór z takim po prostu promieniem, który jest tego. A ciekawostka jest taka, po wykonaniu szablonów na lewą stronę, bo akurat tutaj odrysowałem, wyciąłem, przyszło na myśl, że to jest jednak prototyp. I przeszłem z tymi szablonami na drugą stronę.
I nie pasowało.
Nic nie pasuje. I taki prosty przykład mamy tutaj prawa strona, strona zewnętrzna, czyli tamta, tu mamy lewa strona zewnętrzna. Nakładamy dwie, przykładamy do równego i mamy taką różnicę między lewą a prawą stroną. Tak, żebyśmy się zasugerowali jedną stroną, po dorobieniu szyb pasowałaby tylko jedna strona. I tak samo jest z tymi małymi szybkami, trójkącikami. Niby nieduże ten, ale Już nie udałoby nam się ich, znaczy tutaj pewnie tak, ale tutaj już byłby po prostu problem, bo to jednak 5 mm to jest dużo. Dzisiaj zostało jeszcze wycięte radio, otwór na radio. Także już praktycznie samochód jest przygotowany do oddania do lakiernika. Akurat ten błotnik, znaczy błotniki pasują listwy oryginalne z fabrycznych syren, ale już drzwi i tylny błotnik no musimy dorobić na wzór oryginału, bo na drzwiach są krótsze o parę centymetrów, a tylne są, no widać, tak jak widać po błotniku, że są bardzo długie. No w oryginalnych, znaczy w typowych syrenach to szła listwa i była łączona i taki kawałek, ale tutaj jest po całości w jednej linii, także trzeba będzie nam to zlecić i dorobić.
Ale to robota poszła z kopyta, można powiedzieć.
I w porównaniu do ostatniego, można powiedzieć, odcinka, czy ten no już jest, czy to, co u nas wykonane, co idzie do lakiernika, już jest wszystko ogarnięte, zrobione. Tak samo zostało jeszcze tutaj, nie dodałem, po spasowaniu wszystkiego, błotniki zostały zdemontowane i tak jak może będzie widać, tak samo barankiem zostały zabezpieczone fartuchy lub ewentualnie, jak kto woli, nadkola, całe wnęki, błotniki od środka, tak żeby było po prostu też i estetycznie, i było zakonserwowane. Także już i dopiero zostało to wszystko z powrotem zamontowane, spasowane jeszcze raz i przygotowane już jest w tej chwili do lakiernika. Także zapraszam do subskrypcji naszego kanału i także do oglądania i do następnego razu.
Bardzo dziękujemy.
W tym momencie chciałbym zaprosić Was na kolejne dni specjalne w Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Już od najbliższego piątku rozpocznie się włoski weekend. Serdecznie zapraszamy od 13 do 15 grudnia. Oddaję teraz głos organizatorom tego wydarzenia.
Pamiętajcie, 13, 14, 15. Dni włoskie z włoską motoryzacją piękną i z włoską kuchnią w Muzeum Motoryzacji Wena w Oławie. Co będziemy mieli, Tomek?
Będzie oliwa toskańska z oliwek extra vergine, rok 2024, od naszego sąsiada z Toskanii.
Zapraszamy.
Zapraszamy!
I lecimy tutaj do Krzysztofa.
No posłuchaj, co słychać? Od czego zaczynamy?
No, od początku.
Zasylikonowałem, tak jak widać, brązowym schnie pierwsza warstwa, bo takie mamy duże szczeliny na łączeniach. Musimy to uzupełnić, żeby później nam wykładzina dobrze leżała. Na razie poszła pierwsza warstwa, troszkę ściągnie, pójdzie druga warstwa, żeby ten profil złapać. Wszystkie cztery nadkola, te wszystkie ubytki. I z setrą tylko tyle. O, tak jak nam tu Leszek. Czekam właśnie na śruby montować i na linki. Jutro już ma wszystko zjechać. Będziemy wszystko uzbrajać, deskę rozdzielczą, wszystkie klapki podłączać i będziemy wzywać stolarza. Niech już mierzy wszystko, deskę rozdzielczą i pulpit, tak żeby to było Już na zaś. Przyjdzie stolarz, jeszcze będzie bond teraz odebrany.
Mhm.
Będzie tapicer. Będzie mierzył całe boki tapicerki, sufit, coś doradzi może. Bo jest taki dużo detali przy silniku, całe wsporniki i cięgna gazu musiałem dorabiać. Przód, tył, regulację gazu musiałem dorobić.
To chodź pokaż, gdzie to jest.
Wiesz co?
Czy nie pokażemy?
Czy trzeba podłogę rozbierać teraz?
A, to nie, dobra.
To już teraz trzeba podłogę rozbierać, bo to są takie elementy mechaniczne, których nie widzimy.
Mhm.
Kamień na pewno nie widziałeś, nie nagrałeś grilla z przodu.
No właśnie o to chodzi.
Jest zamontowany, Leszek go pięknie zrobił. To jest wszystko.
Słuchaj, musimy do Leszka iść, bo widzowie pytają, co z Leszkiem i tak dalej.
A pójdziemy, bo akurat robi, tak, akurat Leszek ma fajną robotę. Wczoraj robił tylny grill, bo z tyłu też taki grill jest.
Mhm.
Dzisiaj zaczął, widziałem te wszystkie wloty powietrza na dachu robi.
I to jest wszystko robota Leszka, tak?
Wszystko robota Leszka. Pomalował sam, wypolerował to wszystko sam. To już było polerowane dużo, dużo wcześniej przede mną, przed moją karierą, jak to mówią, przed moją pracą. Jeszcze dawne dzieje Leszka to miał przygotowane, ale nie miał tych listewek. Okazało się, że o listewki gdzieś ktoś gdzieś tam zamówił profile takie, wypolerował te profile. Jest to w tej chwili tylko przyłapane dwie śruby, żeby to przymierzyć, wycyrklować. No pięknie wygląda.
Bardzo ładnie, to prawda.
Poszły elementy, są w chromowaniu, nie wiadomo kiedy to będą, one wiadomo troszkę potrwa. Takie zameczki, o Leszek, pokażę Ci robotę Leszka fajną, cofnij się do tyłu. Tutaj masz, Leszek odnowił cały zamek. Jest zamocowany. Także to też, żeby nie było, że Leszka nie widać. On robi, on lubi, powiem Ci, że Leszek jest taką osobą, że lubi takie właśnie pierdółeczki rozebrać, zrobić, ale w tych takich rzeczach bardzo dokładnie jest, ale lubi to w spokoju robić.
Bo on właśnie taki jest dokładny, szczególarz taki, że lubi takie no, małe rzeczy.
Tak.
Tak.
Tak, tylko że mówię, on
Małe rzeczy, małe rzeczy z wielkim nakładem pracy oczywiście.
Tak jak mówisz. Tylko mówię, on lubi to w spokoju robić, żeby mu nikt nie przeszkadzał, radyjko gra, Lesiu siedzi przy stoliku i sobie okularki na nosie <laughs> i sobie dłubie tak. Także chwała mu za to, tacy ludzie po prostu są, ja lubię takie, doceniam takie rzeczy właśnie, bo ja na przykład do takich pierdółek, ja do tego nerwów nie mam.
Bo my za młodzi, wiesz?
Nie za młodzi, ja się staro czuję. <laughs> No wiesz, ja jeszcze jestem, wiesz co ci powiem, jestem fizycznie już taki wykończony po poprzednim zakładzie, nie?
Co? A.
<laughs> Tam się dźwigało, szarpało, wszystko się robiło. Mimo mojego takiego wieku, ja dopiero, wiesz, prawie twój rocznik, troszkę trochę starszy, nie? 8,4. No ale, no to 3 lata różnicy.
No ja 8,7.
No to także widzisz, ale mówię, ja sobie już fizycznie trochę dopiekłem, nie?
Zanim zaczniemy narzekać, jakbyśmy mieli lat 70, a nie w okolicach 40, to przejdźmy do tematu, który u Krzyśka zawsze wywołuje uśmiech na twarzy.
W budołazie chciałem zalać wodę, ale mówię, węże, tak jak widać, one po prostu są już na tyle zmęczone, że po prostu zaczęło się wszystko przy składaniu.
No.
O!
Od 80. lat możliwe, że nie palony, nie? Także wszystko, to wiadomo, to już jest starość. I na chwilę tą obecną, będzie od dołu widać, właśnie przed chwileczką skończyłem. Daliśmy na krótko przewody nowe. Tu mamy zaślepkę, z racji tego, że nie mamy drugiej chłodnicy, ale mamy obieg podłączony na jednej chłodnicy. Tyle, co my go mamy uruchamiać, to nam starczy wystarczająco. I górny przewód tak samo. Zaślepiłem całą magistralę na ogrzewanie, bo na grzewnicy widziałeś, nie było tam z tyłu.
Tak.
No i przyniosłem sobie właśnie wodę, <laughs> akurat tam skończyłeś kręcić z Piotrkiem. Przyniosłem już wodę, właśnie chcę sprawdzić, czy będzie ciekło, czy nie będzie ciekło.
No to dawaj, sprawdzamy.
Bo wczoraj to była kałuża pod budołazem.
Tak?
To wczoraj to się lało. Nie mamy drabiny, bo ukradli. Muszę tutaj się lapać. Pić mu się chce. Po tylu latach nie picia, nie abstynencji.
Nic dziwnego.
Jeszcze się nie pojawiło. Idę po jeszcze jedną banieczkę wody. Kurczę, wymyślili to. To wchodzenie.
Tak.
Później coś ci opowiem z jednym komentarzem. Coś ciekawego ci podpowiem i to ma sens. Ale to zaraz.
A który komentarz? Ten z pługiem?
Nie. Z przewracaną kabiną.
A! Tak, bo tam ktoś napisał, że są solidne zawiasy i potem by sugerował, że kabina może być odchylana, no.
Tak. Tylko że woda nam się tu podniosła. To jest całość, kurczę, tak. Źle to zrobili. Chłodnica powinna być w wysokości korka jednego, albo powinna być chłodnica bez korka, sam wlew tu, albo nie wiem po co ten wlew tu. Znaczy, żeby się odpowietrzyło, wiadomo, tu jest wyżej, nie?
Mhm.
I chcąc go teraz uzupełnić wodę do końca, czyli żeby był w termostacie woda, chociaż powiem ci, że ona będzie, bo to już za silnikiem. Dobra, nie ma co gdybać. Tu jest dobrze. Także wodę mamy wlaną i nie słychać, żeby fest gdzieś się lało. Zaraz wyjdę, czy nie kapie.
Zaraz, Krzychu, to mi pomożesz zejść, bo ja tutaj taką robię ekwilibrystykę, że szłok.
A drabinę zabrali.
A drabiny nie ma, no.
No. Widzisz? Roboty na wysokościach.
Tak.
Powiem ci, że w żadnej ciężarówce tak wysoko silnika nie ma.
No dobra, i co z tą kabiną?
Ale to musisz zejść, ja bym ci wszystko pokazał.
To czekaj, to trzymaj.
O, tak to wygląda. Jak to wysoko jest.
Aha, no.
No bogato.
Powiem ci tak, no wszystko byłoby spoko, ale tak na przykład nie mam zaufania, żeby się tak całym ciężarem, wiesz.
Znaczy powiem ci, z tej strony wchodziłem jeszcze jest okej, ale z drugiej strony widziałeś, drzwi się nie trzymają. <laughs> To wczoraj prawie z drzwiami przez przypadek poleciałem.
No, żeby nie było tak, że... Tak. Dobra, chodź, te zawiasy.
Posłuchaj, po kolei. Po tym zawiasie, tym pierwszym filmiku zeszłotygodniowym jest taki zawias.
No właśnie.
Zacząłem to wszystko oglądać, myślę, zawias, do czegoś zawias zrobili, ale taką poduszkę silnika, dobra, zacząłem patrzeć, po bokach nie ma poduszek. Z tyłu są tylko te dwie poduszki duże, co możemy pokazać je? Są dwie poduchy. Jest przewracana kabina, Ale o co chodzi? To jest tylko na przykład, tak jak widzimy, nie ma dostępu do silnika. Wyciągnąć silnik, jak wyjmiesz silnik? Sprzęgło zrobić, takie rzeczy. Nie ma szans, nie? Instalacja jest puszczona hydrauliczna cała do przodu lub tylko takie dodatki. Wlew paliwa, zbiorniczki, filtr powietrza jest tylko podłączone do kabiny. A instalacja cała hydrauliczna idzie przodem aż do przedniego zagięcia. Czyli instalacja elektryczna i tak dalej, wszystko naprzód idzie. Zbiornik, chłodnice nie są do karoserii przyczepione, one są do ramy przyczepione. Czyli chcemy wymienić na przykład do silnika się dostać, weź tu głowicę zdejmij, no ja powiem Ci, nie ma szans, bo to jest na szpilkach silnik. Głowicę trzeba do góry bardzo wysoko dźwignąć. Jest zrobione to w taki sposób, że odkręcasz łapy, wlew, filtr powietrza, błotniki są do kabiny przymocowane, reszta hydraulika, chłodnice, wszystko zostaje osobno, a kabinę sobie pionujesz. Tylko to trzeba mieć też czymś, to dlatego nie ma żadnej pompki ani nic. To wszystko jest zrobione po prostu gdzieś złapał jakimś żurawiem, ramieniem, wysięgnikiem, koparką, podniósł do góry, zablokowali i kabina sobie stała w pionie. Bez rozłączania układu elektrycznego. Ktoś to dobrze powiedział, napisał, że czy on nie ma przewróconej kabiny. Jest możliwość, że tak właśnie jest. Specjalnie to właśnie sprawdziłem.
Super.
A mam zdjęcie budołaza z lat dawnych, czarno-białe. O! Z koparką. Zacząłem przeglądać zdjęcia. To jest tył od Ostrówka. Od polskiej koparki na C360 zrobionej.
Mhm.
I ona jest zamocowana na tyle. Popatrz, skrzynia jest ściągana cała ładunkowa. Dlatego z tyłu jest jedno ucho, bolec tylko wyjmujesz. Z przodu są dwa ślizgi. Całą zabudowę tak jak tu, bo nie patrz, bo to akurat tyle budynku jest, nie? Cała zabudowa jest ściągnięta i zamocowane są z tyłu uszy, zamocowany jest cały tył od Ostrówka. I tutaj fotel operatora jest, ta słaba jakość zdjęcia, jest fotel operatora. A co ciekawe, to jest właśnie ten budołaz.
Konkretnie ten?
Konkretnie ten. Po czym poznaję?
No właśnie.
Jako jedyna sztuka wyszła na tych oponach. Tu są właśnie te opony, dwie poszczególne. Ten, co u Patryka jest, tak jak wpiszemy tam sobie, wygooglujemy. To jest ten, co u Patryka stoi. On miał opony jodełki.
Patrykowi. Mhm.
A ten na zdjęciu czarno-białym ma dosłownie dokładnie te opony z tym bieżnikiem. Także według mnie to jest na 100% ta sztuka. Z budołazem na dzień dzisiejszy tyle mamy przygotowań.
Zanim pójdziemy do ministra Leszka, to Krzysiek opowie o pewnej niespodziance, która została znaleziona na warsztacie.
Przychodzimy w poniedziałek do pracy, żeby nie mówić, że do roboty. Do pracy. Jak to mówią, do wymarzonej pracy. <laughs> Przychodzimy do pracy, tak kręcę się koło setry, patrzę, koło szafki reklamówka leży. Mówię, zobaczymy, co to jest. Zacząłem patrzeć.
Muzeum Korbielów. Uloteczkę, patrzymy do środka. Jest ulotka z klasykami.
Mhm.
Garnuszek. O!
Ale do garnuszka by pasowało też coś, nie?
Tak! Do garnuszka też coś jest.
O nie! O nie!
No jest, kurczę, w szoku byłem. Także dzięki wielkie, nie wiemy dla kogo. Jest nas paru chłopaków, Kamil też się załapiesz. <laughs> Także jest coś takiego. I jeszcze coś jest. Jest koszuleczka.
O pięknie, super!
Także ślicznie dziękujemy. Nie wiemy dla kogo, może się dowiemy. Na razie zostaje to wszystko u nas, na muzeum. Jest nas kilku. Także z garnuszka skorzystamy. Po cichu skorzystamy. <laughs> Także dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.
Bardzo serdecznie dziękujemy. No i widzowie, serdecznie zapraszamy do Muzeum Motura w Korbielowie.
Tak jest. Mamy ładną ulotkę z numerem telefonu.
O i tam widzowie wysyłajcie SMS-y z podziękowaniami za kubeczek i zawartość.
Także dziękujemy bardzo, pozdrawiamy.
W ostatnich odcinkach faktycznie nieco mniej jest ministra Leszka, ale to dlatego, że został on na starym warsztacie. Naprawia czy też odnawia tam kolejne części do Setry.
Słucham pana, pan w sprawie tutaj przyszedł.
Widzowie pytają, co u ministra Leszka, że pana nie ma dawno i tak dalej na kanale.
A, no jestem
Pan się obraził, czy o co chodzi?
cały czas jestem, także nie ma to tego. No po prostu no niech się cieszą, że jestem zdrowy, wszystko tego. No ja też, że się interesują moją osobowością, także tylko pogoda jest paskudna.
Widzę u ministra już sezon zimowy.
Tak, nie, no mam akurat te ciżemki takie właśnie na Sylwestra. Mam przygotowane, muszę się porozchodzić, bo mi haluksy powychodziły na bok, prawda, i tego. Muszę dopasować buta do nogi, nie? No bo później jak tańcować będę. Okres letni się skończył, zimowy się zaczął i w sandałach nie chodzę. Także tego. No i takie to są to takie same.
No, to tu takie same.
Co?
A do czego to jest?
To są, ale na wzór robione.
I bucie czasne. No. Nie są takie same.
Ogólnie tak do setry, tak ci pokazywałem wcześniej, dźwignię, co Lesiu wyczyścił, te wszystkie odbudował, odremontował, odtworzył. Tam były, żeby zamocować takie podkładki do podśrubki. Idzie śrubka stożkowa, czyli na przykład coś takiego, na płaski śrubokręt, specjalnie z nierdzewki. I idzie taka podkładka tłoczona. To jest tak, na to nazywają podkładka.
Podkładka tapicerska jest tego typu. O.
Też jest na stożek, prawda? Ale to jest typowo tapicerska.
Mhm.
A te są takie, no
To są po prostu toczone, bo to są z inoksu. Inoksu nie bardzo tak wytłoczy, bo inox jest taką stalą, że ciężej go do wytłoczenia. Ale posłuchaj, o, dojdzie do tapicerki, to spełnia swoją rolę, wygląd. Nie rdzewieje, nie trzeba malować ani nic. Ma być srebrny, tak jak było w oryginale. Wydaje mi się, że będzie bardzo ładnie wyglądało.
na pewno.
Tak.
Nie przeczę.
Także tu mamy cały karton właśnie dzisiaj tego wszystkiego nam przyszedł. Żeby się nie trąciły, będą leżeć. O! No i co dalej? Widzę, Leszku, ten zrobiłeś, zamek wyczyściłeś.
Zamek, tak, ale jeszcze nie do końca. Jeszcze trzeba go tu.
No, ale już jest, bo on był pomalowany, tak samo kilka warstw farby posiadał.
Ale tu mam gorszy problem, bo brakuje nam elementów.
Aha, brakuje nam tak, mówiłeś o tym.
Tylko są dwa. Tych jest 6, 2, 3, 4, 5, 6.
Kilku resztę.
I też są zżarte, dziurawe przez kurnika. Te się nie chcą otwierać, trzeba to wypalić. No i trzeba to podorabiać. Tu są takie teleskopy, coś takiego. To się nic nie chce ruszać, o, absolutnie. Zamarzło. Jedno już żem zrobił. Ktoś mi zabrał.
Nie wiem, jest.
Nie, tu mam. O. No i to musi się... Tylko to później po malowaniu, prawda, to się da troszkę smaru i będzie wtedy pływać elegancko. Nie?
I będzie chodziło.
No ale to wszystko jest, no wszystko.
No i
Nic nie ruszysz, nic.
Panie Leszku, a niech pan powie, czego by sobie pan życzył pod choinką?
<laughs>
Bo ja widzę, że Mikołajka już tam z tyłu się chowa.
Tak, tak, no właśnie taką misiową by tam gdzieś wyskrobał i już było, nie? Wesoło. <laughs> To nawet...
Tobie się powodzi w tej robocie, to?
Tak, tak.
Tak.
dlatego go nie widać.
<laughs> Tak jest, oczywiście.
A jakże?
A ja, co nie podoba się?
Dlaczego by nie?
A gdzież tam fajne. No i tutaj teraz też takie teleskopy. Chyba z mebli będzie trzeba podorabiać, bo to też tutaj to jest taki, te teleskopy to są takie po prostu, o, wszystko kurde, to jest wszystko takie, o, że one wspierają, pomagają ten, ale te chyba od mebli będą pasowały. Chyba że to da radę zrobić.
To nawet dorobić to nie problem, tylko dwie średnice rurki płaszczyć, wiercić sprężynkę.
Bo to... No, jest no to aluminiowe są, nie?
Tak. I też można.
No można zrobić bardziej pod oryginał, nie? No, masz, jak to może funkcjonować, jak to przez 30 lat palce tutaj nie dotykały się. No ale będziemy, no tylko że to czas, czas. Strasznie.
Tak, bo jest dużo, to właśnie to jest wszystko pracochłonne. Tak samo tylny grill robisz, całą osłonę chłodnicy, nie?
Ojej.
Klepania, posłuchaj, patrz ile tam jest tych wszystkich profilków, nie profilków. Część powyginanych, Lesiu siedzi, on to wszystko musi każdy wyprostować, gdzie jest krzywo, takiego zagłębienia są krzywo. On to wszystko siedzi, tłucze, przegina, rozgina.
No ale to jeszcze gorsze to, że te śrubki są pourywane.
Tak, śruby trzeba je też.
I one są tak zapieczone, że tutaj tą jedną to, że ja wiem, stąd przepychałem jakieś godzinę czasu. Bo nie chciałem uszkodzić, ale na samym końcu jak już wypadła, to i tak była do niczego. Ale <laughs> wzrokowo widziałem, jaka ma być zrobiona ta spinka i też zamówiłem specjalne takie spinki, bo tego nie ma. I nikt nie robi, jedna tylko firma jest w Polsce, co takie rzeczy robi, nie? Są zamówione, 100 sztuk zamówiłem.
No jest teraz takich robót naprawdę, że trzeba do nich się przyłożyć, widocznych elementów, do rozruszania dużo robót. To jest taka robota.
Niestety.
Dlatego widzisz, Leszka też nie widać, ale on też w domu go nie widać, on specjalnie po godzinach robi.
<laughs> Tak.
Z Mikołajką.
Z Mikołajką.
A, tego to nie wiem, nie powiem.
A zaczekaj zaraz. Bo tu widzisz, chodzi o te nawiewy, ale to są dachowe?
Tak, miski tam. To mi się wydawało, że to idzie pod sufit. A ile tych sztuk jest?
3.
Bo ja to coś widziałem, zaraz zobaczę, nie jestem pewien. Kurczę, ja to gdzieś widziałem właśnie w takim miejscu. Ja jeszcze muszę raz film obejrzeć i wtedy może coś znajdę, bo mi się wydawało się, że to też tam u góry gdzieś szło.
No bo tutaj jest lampa.
To jest środkowe, to idzie między te, tak, bo tam są te trzy dziury.
To jest 3 sztuki, to są 3 sztuki. Bo to jest lampa z takim, z wywiecznikiem, nie?
Z wietrznikiem.
Z wymuszoną klimatyzacją <laughs> dachową.
Tak. No do góry zawsze temperatura do góry idzie.
A wiatry idą do góry.
Tak, jak ktoś puści wiatra, to idzie do góry.
Wtedy...
<laughs> Dlatego ostatnio nowe klosze, bo tak były wiatry, że klosze pospadały.
<laughs> Nie, no nie było, bo się zutylizowały się plastik.
Ale <laughs> pamiętasz, że ci mówię w jakimś autobusie w PKS-ie, że się zapalił? Był jakiś taki temat.
Od purków?
Nie, nie, nie. <laughs> Ale klosze pospadały. <laughs>
No to w 3D było robione i także to jest takie ten, prawda, i w czasie jazdy chcesz sobie nawiew zrobić i
Tak się od temperatury.
Jak w samolocie.
to służy jako lampka i jako wywietrznik. Ręce opadają, już te listewki to już w ogóle.
Lesiu?
Tak.
W tym roku Hawaje?
No, jak nudzi mi się nieraz, to na Odrę wyskakuje, nie?